Dla kanału Agnieszka TomHa Marek Wawrzkiewicz.
Nie wiem. Te słowa Wisława Szymborska, odbierając Nagrodę Nobla, powtarzała kilkakrotnie. Nie wiem. Tylko człowiek bardzo mądry przyznaje się do tego, że czegoś nie wie. Nie wiem, zwrot nie wiem jest takim słowem pasywnym, defensywnym. Ale jeśli, jeśli do tego sformułowania doda się słowo jeszcze, jeszcze nie wiem, to to już zaczyna być aktywne. To znaczy, że po prostu jeszcze nie wiem, ale się dowiem. To jeszcze bardzo wiele znaczy. Wisława Szymborska pozwoliła sobie, bo była w pewnym sensie kobietą figlarną, pozwoliła sobie na takie słowa, chociaż wiedziała dużo więcej niż wiedzą przeciętni poeci. Dużo więcej i dzięki temu, że wiedziała dużo więcej, odkrywała przed nami, odkrywała przed nami oczywistości. Ale wtedy te oczywistości stawały się oczywistością, kiedy pani Wisława je zapisała. Mamy bardzo często, a szczególnie w młodości, taką skłonność do twierdzenia, że wszystko wiemy. Potem, kiedy się więcej uczymy i nabieramy więcej życiowego doświadczenia, a częścią składową tego doświadczenia są na przykład dzieła innych ludzi, innych poetów, stwierdzamy, że nasza, nasza wiedza była płytka, niewystarczająca. Kiedyś, kiedy byliśmy młodymi poetami, było to dawno, dawno temu, recytowaliśmy sobie w dyskusjach o poezji wiersz pewnego zupełnie już zapomnianego, a i wówczas nie bardzo znanego poety, który nazywał się Zbigniew Kosiński. Zbigniew Kosiński był malarzem, znanym malarzem, ale również autorem dwóch tomików wierszy. A wiersz, który cytowaliśmy, brzmiał tak. Całą noc padał deszcz. Jakby wam to powiedzieć? No i co? Jak nie wiesz, to nie mów. To nie mów. Tym bardziej, że nie wiesz, jak to powiedzieć. No dobrze. Ale zobaczmy sobie, co zawiera ten dwuwiersz.
Otóż poeta nie spał całą noc. Wiemy to, ponieważ napisał, że całą noc padał deszcz, a zatem był świadkiem tej całonocnej ulewy. A dlaczego nie spał? Może źle się czuł, był chory? Może. A może czekał na nią, a ona nie przyszła? Może. A może ona przyszła, a potem wyszła i już jej nie ma? Może. On to przeżywa, że wyszła i wyszła w sposób ostateczny. Może. A może ona jest? Może ona jest. A mimo to on nie śpi i słucha padającego całą noc deszczu. Rainer Maria Rilke napisał wiersz Samotność z incipitem: Samotność jest jak deszcz, z morza wyrasta i do nieba wraca, a wiersz kończy się słowami: a kiedy ludzie, co się nienawidzą, spać muszą razem jeszcze bardziej sami, samotność płynie całymi rzekami. No więc jeśli pod tym kątem rozważymy ten dwuwiersz Zbyszka Kosińskiego, to okazuje się, że można w tym zawrzeć bardzo wiele, ale z tego wiersza wyłania się znowu pytanie nie wiem. Kiedyś napisałem taki wiersz, który ma tę zaletę, że jest krótki, a wiersz mój brzmi tak. Na dziedzińcu domu Mickiewicza w Wilnie czytałem przed kamerami wiersz o umarłej miłości. I gęsto opadał na mnie puch kwitnących topoli. Zapewne jest tym jakaś metafora. Jaka metafora? Nie wiem. Oczywiście Adam Mickiewicz nie miał racji, kiedy mówił, że kobieta to puch marny. Każdy mężczyzna, a szczególnie mężczyzna w moim wieku, wie, że przez nasz los kobieta, ten puch marny, przetoczył się z siłą i ciężarem walca brogowego. Więc Adam Mickiewicz nie miał, nie miał racji. Co to znaczy nie wiedzieć w wierszu? To znaczy napisać wiersz nie kreujący się na receptę na wszystkie dolegliwości świata, na pytanie o na wątpliwości, na rozstrzyganie wątpliwości o kondycji ludzkiej, tylko napisać wiersz, który który zadają sobie być może nieświadomi wszyscy ludzie na świecie. O sens istnienia, o to, kim jesteśmy, do czego dążymy, co nas wzrusza, co nas boli, co nas przeraża, czego się obawiamy od święta i w czasie bezsennych nocy. Wiersz pytanie, ale pytanie zadane w taki sposób, żeby ono stało się zaraźliwe, żeby ono było pytaniem nie tylko moim jako autora, ale jeszcze tych paru ludzi, którzy sobie podobne pytania zadają, świadomie czy nieświadomie. Albowiem wszyscy jesteśmy tacy sami, wszyscy przeżywamy to samo, wszyscy tak samo tęsknimy, kochamy, nienawidzimy, myślimy o przemijaniu. I w tym właśnie, w tym, że uczucia ludzkie są uniwersalne, są powszechne, że wszyscy głębiej czy słabiej przeżywamy to samo, jest szansa poezji na dotarcie do czytelnika. Na stworzenie takiej sytuacji, że czytelnik, adresat listu, który piszemy do nieznanego nam czytelnika, odbiera ten list, ten wiersz i mówi sobie: tak, to jest moje, bo ja tak czułem, ja tak przeżywałem, tak myślałem. I jeśli tak się stanie, to poeta nie musi napisać ksiąg narodu i pielgrzymstwa. Może sobie pomyśleć tak, jak pomyślał Konstanty Ildefons Gałczyński. Wiem, że nie jestem geniusz, ale też i nie dupa. I księgi bym napisał, gdybym się bardzo uparł. Poeta napisze jeden wiersz, dwie linijki, ale tak, żeby ktoś to wziął na, na własność, uznał za swoje, no to poeta może spokojnie umrzeć. Swoje zrobił.